Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam import plików do programu Final Cut Pro X, także zapraszam do oglądania. Jeszcze tylko dodam, że jeżeli jesteś nowy na kanale, to możesz zasubskrybować go, kliknąć w dzwonek, napisać komentarz, jeżeli byście po materiale mieli na przykład jakieś pytanie oraz polubić ten film, także zapraszam jeszcze raz do oglądania. Ok, a więc jesteśmy w naszym programie. Na samym wstępie musimy zaznajomić się z tym, gdzie się to w ogóle dodaje. Final Cut ma coś takiego jak podział na biblioteki, na eventy oraz na projekty, które są w tych eventach. Także pamiętając od samej góry do samego dołu, jaką tutaj mamy taką piramidkę, klikamy po lewej stronie na ekranie Open Library. Gdy już to widzimy, możemy stworzyć nową bibliotekę. Wy oczywiście nie będziecie mieli aż tyle tych bibliotek. Klikamy przycisk New, wybieramy miejsce, gdzie możemy tą bibliotekę stworzyć. Musicie wiedzieć, że nie możemy tego zrobić na przykład na biurku iCloud. Musi to być tylko i wyłącznie miejsce na dysku. Ja na przykład wybiorę sobie tutaj folder Download i nazwę tą bibliotekę Poradnik i kliknę Save. Teraz prawdopodobnie wyskoczy mi alert, że nie mogę nazwać drugiej biblioteki tak samo, więc nazwę ją Poradnik 1. Kliknę teraz przycisk Save. No i jak widzicie, utworzyła nam się cała biblioteka, która nazywa się Poradnik 1. Mamy tutaj Smart Collection, mamy tutaj Event. W taki sposób wygląda ikonka należąca do eventów i mówi ona nam o tym, że mamy w naszej bibliotece event o takiej i o takiej nazwie, po czym możemy znaleźć konkretny projekt. Jest to przydatne na przykład, jeżeli mamy jedną bibliotekę, na przykład roboczą, w środku mamy ileś tam eventów i w tym evencie możemy mieć na przykład ileś tam projektów. To jest bardzo łatwe i bardzo przyjemne, jeżeli mamy większą ilość plików i prac, na których pracujemy. Ja akurat pokażę Wam, jak stworzyć nowy event, więc klikamy sobie prawym New Event, nazwiemy go Poradnik, poradnik, import plików. Wybieramy naszą bibliotekę, oczywiście tą, którą przed chwilą stworzyliśmy. Możemy stworzyć Create New Project, no ale nie będziemy tego robić, to sobie odznaczamy. Co ja gadam, to robimy właśnie, wybieramy sobie wideo, w jakiej rozdzielczości, Framerate, rendering i tak dalej. To nie jest teraz aktualnie ważne. Klikamy OK. No i jak widzicie, utworzył nam się kolejny event o nazwie poradnik import plików. Klikamy prawym na ten 14.01.2022. U Was to będzie po prostu data utworzenia i gdy klikniemy prawym, wybieramy Move Event to Trash, czyli przesuwamy po prostu cały event do kosza, prawda? Ok, gdy otworzymy nasz poradnik, możecie zobaczyć, że w środku mamy już projekt, który jest nienazwany. Możemy sobie go nazwać na przykład poradnik 1 i możemy zmienić jego nazwę w każdym momencie, albo możemy kliknąć tutaj oczywiście prawy New Project. Możemy wybrać nawet event, w którym chcemy go stworzyć. Także nazwijmy go poradnik na przykład 2 i możemy stworzyć sobie nowy jeszcze jeden event, żeby Wam pokazać, jak to działa, testowy. Mamy nasz testowy, oczywiście w bibliotece poradnik 1, którą stworzyliśmy i teraz, gdy tworzymy nowy project, czyli nowy projekt, możemy wykorzystać na przykład poradnik import plików albo na przykład testowy i nazwać go test. I kliknąć oczywiście OK. Dobrze, gdy już to mamy, możemy zrobić dwie kolejne rzeczy. W zasadzie jedną rzecz i druga będzie wynikała z tej rzeczy, którą zrobimy. Musimy zaimportować nasze pliki. W jaki sposób importujemy nasze pliki? No, możemy albo je po prostu przeciągnąć, albo możemy też kliknąć prawym i import media. Gdy zaimportujemy nasze media, możemy sobie wybrać miejsce, z którego chcemy je zaimportować. Ja wybiorę na przykład swoje intro. Po prawej stronie mamy całe mnóstwo opcji. Możemy wybrać event, do którego chcemy go zaimportować. Jak pokazałem Wam, stworzyłem dwa eventy, poradnik import plików oraz testowy. Zostawimy sobie ten import plików. Możemy też przekopiować nasze pliki do biblioteki, czyli do naszego poradnika. Ja nie chcę tego robić, ponieważ to zwiększa wagę całego projektu. Projekt na przykład zamiast 3 giga będzie ważył nagle nam 40 giga. Warto zostawić je w miejscu. Poza tym to ja piszę to samo, tylko po angielsku, ja Wam to tłumaczę. Keywords, możemy szukać tego po tagach po prostu w Finderze i z folderów. Możemy na przykład je brać. Mamy też takie coś jak Analyze Video, czyli analiza wideo. Możemy dodać automatyczny balans bieli, możemy znaleźć ludzi. Mamy transcode, czyli transkodowanie. Możemy od razu stworzyć zoptymalizowane media. To oczywiście zwiększa nam wagę tego pliku i możemy również stworzyć proxy w ProResie lub też H264 i możemy sobie nawet wybrać, w jakiej rozdzielczości ma być cała skala tego proxy. Ja generalnie nie lubię tego tworzyć, no bo nie muszę aktualnie tego robić. Potem mamy analiza dźwięku, możemy od razu naprawić ten dźwięk, możemy wyseparować kanały mono od stereo i możemy nawet usunąć kanały, które są wyciszone, czyli są po prostu puste od razu z naszego importowanego pliku. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te opcje importu. Klikamy przycisk import, no i jak widzicie, mamy w naszym evencie poradnik import plików dany już nasz projekt. Jak widzicie, pliki nie wrzucają nam się do konkretnego projektu, a wrzucają nam się do eventu. Dzięki temu możemy na przykład pracować na tych samych plikach w wielu projektach. Czyli mamy jakąś na przykład firmę, która nam płaci za stworzenie jakiegoś 10-sekundowego spotu reklamowego, prawda? No i możemy stworzyć im na przykład dwie lub trzy wersje tego z tych samych plików. To skraca nam kolejne na przykład tam 20-30 sekund na stworzenie tego. No jeżeli będziecie coś robili zawodowo, no to te 20-30 sekund będzie dla Was na wagę złota, bo jak wiecie, czas to pieniądz. Aczkolwiek jeżeli chodzi o ten poradnik, to chyba już wszystko powiedziałem o imporcie plików.
Ok, to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę. W następnym filmie pokażę Wam podstawowe narzędzia, ogólnie omówię, z czym to się je. Także dzięki za uwagę jeszcze raz i cześć.